Siemanko, z tej strony Dylan siedem jeden jeden jeden. Jest to kolejny odcinek z naszym gościem.
Siemanko, tu ze strony Igor.
Dziś pokażemy wam nasze karty specjalne z...
Ekstraklasy na początek bramkarze. To jest Michał Miśkiewicz, Wojciech Kaczmarek, Michał Gliwa, Maciej Mielcarz, Radosław Janukiewicz, Dariusz Trela i na końcu Jaśmin Burić.
Teraz ja wam pokażę nasze karty ulubieńców fanów. Na początek Tadeusz Socha, Adrian Błąd, Jarosław Bieniuk i na końcu Paweł Abotta.
Ja teraz wam pokażę nasze Limit Editions. Jest nim Michał Papadopoulos. Jest nim Fabian Pawela. I ostatni Maciej Kozioł. Tu macie oczywiście statystyki. No i dobra.
I ja wam pokażę z Igorem kluczowych zawodników. Ja trzech moich, on trzech swoich. Na początek ja. Lowrencik, kluczowy zawodnik. Szymon Pawłowski i moja ulubiona, mój ulubiony kluczowy zawodnik, przepraszam was, Patryk Małecki.
Teraz moje. Ze Śląska Wrocław Sebino Plaku, Dani Quintana i mój ulubiony Michał Papadopoulos z Zagłębia Lubin. No i to może być na tyle. Dziękujemy.
Na razie, trzymajcie się. Cześć.